Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Już w następnym odcinku otwierania paczek. Zobaczymy, co w tym odcinku trafimy. Może coś nowego, może i nie. Kolejna paczuszka. Zobaczymy, może jakieś nic. Okej, to jest następna paczka. I nic zbyt ciekawego. Po prostu nic. Już czwarta paczka z kolei. Będzie szczęśliwa, zobaczymy. I Ramos. Zobaczymy, czy w tej paczce coś będzie ciekawego. Uwaga, uwaga. I no nic ciekawego. Wczorajszy odcinek się nam zwrócił, ponieważ Jaja Toure nam wystąpił w paczce. To trochę się zwróciło. To dobrze właśnie. Przynajmniej nie przepadło. Jeszcze jakbym policzył te kontrakty tamte, to na pewno by coś się zwróciło. I co? I co mamy? I gówno mamy. Hun jakiś. No to kolejna paczka, w której nic nie ma. I kolejna paczka. I co mamy w niej? Choupo-Moting. No to kolejna paczka, zobaczymy, zobaczymy i co mamy w niej. No nic nie mamy, ja nie wiem, co mam o tym w ogóle mówić, czy co robić, no nie wiem. W ogóle mogliby dać paczki jakieś większe niż 7,5 tysiąca, po prostu to jest żenada, których nic nie ma w tych paczkach, nie wiem. Kolejna paczka, zobaczymy, może tu będzie coś oby dobrego i <laughs> nic. Następna paczka. Już nie wiem, która, nawet nie liczę. Kolejna paczka, zostało nam jeszcze 100 tysięcy do otworzenia na paczki i bark. I uwaga, i uwaga, czy będzie toc? I co mamy? Liechtensteiner i Podolski. No nie są to zbyt najlepsze paczki. Zobaczymy, czy może ta paczka coś nam dobrego wywróży. Ale oczywiście nic. To jest już chyba normalka. Nie wiem, czy zauważyliście, ale chyba największy overall, jaki się trafił, to chyba był 81. No tak to poza tym to nic ciekawego w ogóle, nic. Następna paczka, zobaczymy, oby i co mamy? Cardozo. Zostało nam 9 paczek chyba do końca. Może akurat będą szczęśliwe one. I co mamy?
Nie wiem, jak to się <laughs> czyta. Ok, widzimy się w następnej paczce. Czy ta paczka będzie szczęśliwa? No nie, no nie. Okej. I co ta paczka, czy będzie dobra, czy nie? No nie. Nic nie. I tak właśnie się prezentuje następna nasza paczka, w której oczywiście nic nie ma, to jest chyba już normalne, że nic. To jest kolejna paczka, a w tej paczce gówno. Come on, jej, come on, proszę was, proszę, żebyście coś dali w ogóle dobrego, powyżej 100 tysięcy wartego i Eriksen. Okej, 4 paczki do końca. Pewnie gówno warte. O, mamy darmową. Może akurat ona będzie szczęśliwa. Tak oto się prezentuje następna paczka. Już chyba do niej jesteście przyzwyczajeni, tak samo jak i ja. Gówno trafiacie i no niektórzy pierwszą paczkę co otworzą i od razu David Silva, nie wiem. Thiago Silva, przepraszam. Dobrze, zostały nam 3 paczki do końca, w tym jedna darmowa ODA. Zobaczymy, może akurat to będzie prezent, w której akurat może coś znajdziemy. To już przedostatnia paczka w tym odcinku. Co ona nam przyniesie? Konko przyniesie Murzyna z Afryki. Tak oto prezentuje się nasza ostatnia paczka. W tym odcinku to by było na tyle. Trzymajcie się, no i cześć.